Cześć i czołem. Dzisiaj będziemy się zajmować taką sprawą jak koło pasowe. Ogólnie sprawa jest taka, że napinacz bardzo drga we wszystkie strony. Myślałem, że to jest rolka alternatora, bo ona była zatarta, ale niestety okazało się, że jeszcze dodatkowo to koło też jest zerwane, bo jak się rusza, to słychać, że znaczy nie powinno się ruszać, a się rusza. Więc to będziemy wymieniać. Przy okazji pokażę Wam, jak ustawić przedni pas cały tutaj w tryb serwisowy. Więc będzie dużo, dużo pokazywania dzisiaj. No to zaczynamy tą rozbiórkę. Pierwsze co to uszczelkę. Mam nową kamerkę, to może z niej zacznę nagrywać. Ok, teraz tak, te krateczki musimy zdjąć. Te od lampy. Znaczy może od halogenu. U mnie to już jest tak luźne, że samo wychodzi. Tu są zaczepy. No jakby nie szło, no to wiadomo, trzeba śrubokrętem podważyć. Odkładamy. I teraz tak. Tutaj jest taka dziura. Tu w tym miejscu. O. Tam wkładamy chyba imbus szóstkę. Zaraz sprawdzę.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Mamy to poluzowane. Teraz idziemy pod auto. Znaczy, może nie pod auto. Opcje są dwie. Albo ściągamy koło. Oj. Albo ściągamy koło. Tutaj nadkole odpinamy i mamy dostęp do tutaj do takich śrub. Trzech. Albo ściągamy lampę. A ja spróbuję to jeszcze zrobić inaczej. Spróbuję to zrobić spod auta. Widzicie te dwie śruby? Tam powinny być trzy, ale u mnie oczywiście nie ma. No i odkręcamy. Tu jest jedna strona. Tu jest druga strona, trochę ciaśniej. Ale może mi się to uda zrobić z kanału. Nie będę musiał zdejmować nadkola. Zaraz spróbujemy, zobaczymy. Dobra, jak mam tam te śrubki odkręcone, to jeszcze tak tu w nadkolu, bo to nie ściągam nadkola oczywiście. Śrubka do tego plasticzku dolnego. Dobra, teraz tak. Tu się gdzieś zapieramy i szarpiemy to, aż wyskoczy. Okay. O, szarpiemy i jest uwolnione. Z drugiej strony to samo. <clears throat> Coś nie idzie, pewnie jakiś wkręt jest. Zaraz do Was wrócę. Dobra, żeby zdjąć ten zderzak, tą śrubę trzeba wykręcić do samego dołu, bo tu u góry wchodzi jeszcze w blachę.
Dobra, zderzak mamy zdjęty. Tą śrubę trzeba naprawdę wykręcić głęboko. Na razie to trzeba wyciągnąć, żeby to było równiutko. Bo tu zderzak wchodzi. O, tu wchodzi w gwint. No złap ostro się. O, tu wchodzi w gwint. Nie tak jak mówią na tych filmach wszystkich, że tutaj poluźnić, żeby tu nie dotykało i srata i się wyciągnie. Trzeba wykręcić na tyle, żeby ten gwint tutaj puścił i żeby to wyszło. Praktycznie do samego końca odkręcamy. Licujemy prawie z tym. No i wtedy zderzak bez problemu schodzi. No i wiadomo, tam odpinamy sobie jakieś pierdoły, jakieś złączki i już. Dobra, co robimy dalej? Żeby ten pas w tryb serwisowy ustawić, no to tak, te dwie śruby, te dwie śruby, tu z boku śruba, ja już mam ukręconą, tu z boku śruba, no tu jeszcze nie mam. Dobra. Potem tak. Dobra, bierzemy sobie śrubę. To jest chyba ósemka. Ta M8. Długą. Tu jest taki specjalny otwór technologiczny z gwintem. O, dokładnie tu. U mnie to było zapieprzone brudem, więc trzeba było przeczyścić. Ale już jest ładnie. Kręcamy tu śrubeczkę. Elegancko. O, siedzi sobie. Z drugiej strony robimy to samo. I odkręcamy te trzy śruby. I będziemy mieć pas uwolniony. Zaraz Wam pokażę. No i dobra, jak mamy to odkręcone, te śruby mocno siedzą, więc ja już jedną uszkodziłem, ale jak to mamy wszystko odkręcone, to jak widać samo już odchodzi. Nie ma z tym problemu. O, cyk. No i tu nam się robi miejsce, gdzie możemy dostać się do tego koła pasowego.
Klucz 17. Naciągamy. O, pasek ściągamy. O, słaby ostrość. Idziemy pod auto. Dobra. Odkręcamy. Odkręcamy 4 śruby. Tutaj są 4 śruby na imbus. Mocno to nie siedzi. Wystarczy to mocniej puknąć i się odkręca. Dobra, ściągniemy ten pasek. No i dobra. No i dobra, poskładane wszystko. Paseczek chodzi idealnie, jak było widać.
Get us moving anywhere.
Jak się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
Used to keep us back, but just excuses made to not change. You say I promise to be there in every single way. We're doing this together, every step we take.